Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Za oknem nareszcie robi się pogoda, chyba się przypomniało wiośnie, że należy przyjść i żeby zrobiło się ciepło. Dzisiaj 20 parę stopni, a ja robię Wam szybki odcinek. Jak widzicie, nabyłem sobie nowy kask. Powiem Wam parę słów o nim, no i cóż, i pojedziemy go przetestować. Zapraszam. Jak widzicie, mój nowy kask to było oczywiste po prostu, co ja wybiorę. Jak tylko zobaczyłem, że pojawiło się następca mojego HJC IS-17, czyli HJC I70, no to ja już wiedziałem, że on jest mój, tylko dlatego, że jest malowany Neo. Kask, dlaczego zmieniam? Zmieniam, bo ten mam już 3 lata, nic się z nim absolutnie nie dzieje, złego słowa nie powiem, każdemu mogę ten kask polecić śmiało. Natomiast chyba troszkę zrobił mi się, to jest XS-ka, chyba troszkę zrobiła mi się za ciasna, zrobił mi się nieprzyjemnie mały po prostu, nie wiem, może łeb mi na starość urósł albo cokolwiek takiego, ale jest mi trochę w nim za ciasno, dlatego postanowiłem sobie zmienić. No a tak się złożyło, że dzięki pomocy portalowi dobre sklepy motocyklowe.pl, polecam jak najbardziej, udało mi się nabyć tego HJC I70, który jest uważany za następcę tego kasku. Troszkę o tym kasku, no wizualnie jak widzicie kolor idealnie ten sam. To jest skorupa z poliwęglanu. Rozmiar wziąłem sobie S-kę, większy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Z najważniejszych cech, no ponoć poprawiony jest system wentylacji, chociaż troszkę się tego obawiam, bo w IS-ie większość ludzi narzekało, że kask był głośny. Tutaj, zobacz, mnie to nie przeszkadza kompletnie. Po pierwsze, ma być w kasku głośno, żebyśmy czuli, że jedziemy. Dwa, ja jeżdżę w stoperach albo w słuchawkach, więc też mi to absolutnie nie przeszkadza. Zobaczymy, tutaj jest 5 kanałów wentylacyjnych, zobaczymy jak to się spisuje. Z nowości, jak widzicie, troszkę jest inny wygląd, ale zobaczcie na zdjęciach, wam zaraz pokażę. Troszkę jest przebudowany system wentylacji, czyli w starym IS-ie był jeden centralny wlot, tutaj mamy dwa wloty, wyloty dwa z tyłu, także jest to troszkę inaczej zrobione. Jak zobaczycie sobie kaski z boku oba, to od razu widać, że kask ten i70 jest troszkę bardziej podcięty, troszkę ma takie bardziej sportowe zacięcie, przez to wydaje mi się, że no, mnie się podoba bardziej na pewno. Niektórzy mówią, że wygląda śmiesznie i tanio przez to, natomiast nie mnie to oceniać, moim zdaniem jest bardzo fajny. Jeżeli chodzi o przód kasku, tu jest troszkę bardziej futurystycznie, troszkę bardziej nowocześnie, czyli wlot przedni jest troszkę przebudowany, oczywiście pracuje tak samo jak w starym IS-ie, czyli góra, dół, otwarcie, zamknięcie. Tutaj będzie fajnie, bo się będą bardziej muchy zbierały, także zobaczymy jak to będzie działało w praktyce. Wygląda bardzo spoko. Jeżeli chodzi o system mocowania szyby, no to tutaj HJC jak widać nie zrezygnowało ze swojego zatrzasku.
Bardzo dużo ludzi narzekało, że ten zatrzask się ułamuje i docisk się psuje, trzeba go wymieniać, a on jest elementem szyby i trzeba wymieniać całą szybę. Przez 3 lata jazdy zrobiłem w tym kasku no ze 40 tysięcy, zatrzask działał bez problemu, natomiast złamało mi się w Chorwacji mocowanie kasku, bo jest z plastiku i w tej sytuacji również jest plastikowe, czyli dokładnie ten sam system. Szyba z pinlockiem w zestawie, pinlock jest już założony, zaraz sobie zobaczymy, jak on działa, natomiast pinlock w HJC starym moim przez 3 lata działał bez żadnych problemów. Zajrzyjmy sobie do środka. Kolejny bardzo fajny element, który został poprawiony, to przede wszystkim oczywiście w tym i70 również mamy blendę, natomiast ktoś nareszcie poszedł po rozum do głowy i zrezygnował z tego systemu spuszczania jej zza głowy. Po pierwsze, to było kompletnie niefunkcjonalne, bo tutaj u góry mieliśmy też otwarcie i zamknięcie wlotu, więc jadąc, szukając palcami, zawsze naciskało się w ten wlot i się nim ruszało i zastanawia się człowiek, dlaczego blenda nie schodzi. Ta blenda była dużo dalej. Jak się już ją spuściło, to oczywiście zobaczcie, co się dzieje. Tutaj był system sprężynkowy, jak naciskało się guzik, żeby zwolnić tą blendę, to widzicie, ona sobie wraca tylko trochę. Zawsze trzeba było palcem dopychać, bo ta sprężyna, ona mi się zepsuła chyba po tygodniu. Nawet tego nie reklamowałem, bo stwierdziłem, że to jest mi nie przeszkadza, natomiast czytałem na forach, że to jest standardowy problem, więc po prostu podnosiłem ją palcem do góry. Tutaj zrobiono system suwakowy, czyli raz, że można blendę sobie zostawić w którym miejscu akurat chcemy. Dwa, nie musimy się martwić, że ona nie będzie wracać, bo wystarczy palcem pchnąć do samego końca i problem z głowy. Jeżeli chodzi o wnętrze, mamy podbródek troszkę grubszy z tego, co widzę, bo tutaj mieliśmy taką cienką siatkę. Ona troszkę mi się zmechaciła, przez lata troszkę powyciągała, natomiast tutaj troszkę jest grubiej. Jeżeli chodzi o boczki, fajnie, że one są podcięte pod spód, bo wchodzą pod szczękę aż i to jest bardzo wygodne. System, no oczywiście system zapadkowy, to samo co w starym modelu. Bardzo fajny system, niektórzy uważają, że zapadka jest mniej bezpieczna niż Double D, natomiast powiem Wam szczerze, nie spotkałem się jeszcze z nikim, komu by się ten system zapadkowy otworzył. Także tutaj, no co kto lubi, nie? Ja mam zapadkowy system, także nie narzekam absolutnie. Wloty z góry, otwarty, zamknięty, bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o największy plus HJC, jak czytałem o tym modelu, większy wizjer o 10 mm, czyli to nam daje pole widzenia o centymetr wyższe. To jest naprawdę gigantyczna różnica. Jak ten kask założyłem za pierwszym razem, to faktycznie jest troszkę wrażenie, wiadomo, że to będzie głupie porównanie, co powiem teraz, bo to nie ta półka cenowa w ogóle, ale jest troszkę wrażenie jak w Shoeju NXR-ze, że broda jest tak nisko i wizjer jest taki duży, że po prostu go nie widzimy nawet. Że mamy wrażenie, że nie mamy tutaj w ogóle skorupy na dole pod brodą. Także zaraz sobie to zobaczycie. Zresztą popatrzcie, ja założę jeden i drugi. Założę moje stare HJC.
I tutaj mamy dość wysoko, mamy nosek na wysokości mniej więcej końca nosa. I tutaj jest dosyć masywnie, także jeżeli ja patrzę tutaj, no teraz do kamery, to widzę tutaj całą powierzchnię tego kasku i tutaj widzę górę również bez żadnego problemu. Natomiast w tym drugim HJC, w tym nowym, jeżeli je założymy, one ciekawe, no one nowe jest takie najlepsze jest to, że SK nowa jest taka sama ciasna jak ta XSK wygnieciona. W momencie, kiedy go założę, to już, zobaczcie, to już na pierwszy, tu już jest przerwa pod nosem, czyli już widzimy, że ten wizjer jest większy. Od razu słychać, że mówię, chomiczki mi się ścisnęły. Tutaj na samym dole mam problem zobaczyć tą skorupę. Widzę nosek owszem, natomiast tutaj już mam dosyć kłopot i tutaj widzę dużo mniejszy zakres tego kasku. Czyli faktycznie na pierwszy rzut oka i tutaj widzę też, wydaje mi się, że widzę dużo szerzej. Także na pierwszy rzut oka, powiem Wam szczerze, od razu rzuca się to w oczy, że ten wizjer po prostu jest większy. Blenda po spuszczeniu sięga do samego noska, także tutaj nie ma praktycznie w ogóle przerwy. To jest zajebiste, powiem Wam, bo w starym HJC było tak, że jak spuściliście szybę, a mieliście otwarty, spuściliście blendę otwartą, mieliście szybę, to po policzkach wiało w oczy. I to było dosyć niefunkcjonalne, natomiast tutaj zostało to mega fajnie poprawione. Także no, powiem Wam szczerze, ja jestem bardzo zadowolony. Cena katalogowa tego kasku 1000 zł w malowaniu. To nie jest szalona cena za to, co proponuję. Powiem wam, wszyscy narzekają, że HJC to jest budżetowa. To jest budżetowa, średnia półka. Powiem Wam szczerze, pojeździłem w tym kasku naprawdę 40 tysięcy kilometrów i ja osobiście nie powiem złego słowa. Tyle jeżeli chodzi o porównanie takie wizualne, pierwsze wrażenie. Powiem Wam szczerze, pierwsze wrażenie wydaje mi, ciężko mi się określić. Wydaje mi się, że ten HJC czułem się w nim przez to, że ta broda, ja to zawsze, zawsze to wyczuwałem w kaskach, ta wysoka broda powoduje, że człowiek się czuje taki bezpieczniejszy. Natomiast tutaj po pierwsze broda jest niżej, wizjer jest większy i jest troszkę inne trzymanie. To HJC stare IS-17 trzymał nas tak dookoła twarzy, czuliśmy na policzkach i czuliśmy tu przy szczęce, że nas dociska do środka. Natomiast tutaj jest takie wrażenie, że on dociska nas tu na wysokości skroni i oczu, potem mamy luz na policzki i potem mamy tutaj mega mocne dociśnięcie od szczęki do dołu, ona nas tak dociska i to dziwne to jest wrażenie, ciężko mi to określić, czy to jest lepsze czy gorsze. Wydaje mi się, na razie powiem Wam tak, nie jeździłem w nim jeszcze, więc powiem, że wydaje mi się, że to jest gorsze, bardziej nieprzyjemne. Natomiast pojeździmy w nim dzisiaj troszkę, do zrobienia paręset kilometrów, więc już go poznam. Będę mógł się o nim wypowiedzieć. O czym nie powiedziałem? O tym, że ten i70 panowie z HJC w końcu zrozumieli, żeby włożyć wytłoczenia pod interkom, czyli nareszcie tutaj pod gąbką mamy wytłoczenia na głośniki. Tego tu mega brakowało, bo ktokolwiek jeździł w IS-17 dobrze wie, że głośników w skorupie nie dało się zamontować. Trzeba było je montować tutaj za uchem, bo one się tylko tutaj mieściły. Było słychać owszem, natomiast to było kompletnie niefunkcjonalne i bardzo nieprzyjemne przy zakładaniu, bo te głośniki gryzły w uszy. Tutaj mamy wytłoczenie, więc jest dużo lepiej.
Przejedziemy się, pinlock zamontowany, naklejkę sobie tylko ściągnę. Idę pojeździć, bo tak naprawdę kask ocenia się w czasie jazdy. Zobaczymy, jak się zachowuje to podcięcie i te wytłoczenia, czy one przypadkiem tutaj nie gwiżdżą, bo to może być bardzo wkurzające, czy ten wlot, on jest dosyć ostry, a pamiętajcie, jak powietrze mocno uderza, no to może powodować jakieś nieprzyjemne uczucie, czy drganie, czy jakieś świsty. Pojeździmy, jak tylko wrócę, od razu powiem Wam, jakie są moje pierwsze wrażenia.
Pierwsze wrażenia zajebiste, przejechane jakieś 30 km, pierwsze muchy zdobyte. Kask wygląda na znacznie cichszy od IS-a 17. W ogóle przy dużym pędzie wiatru z przodu w ogóle głowa się nie rusza, także powiem Wam, mega fajna sprawa. Z minusów nie mogę trafić dłonią w górne wywietrzniki, w ogóle nie mogę tego otworzyć ani zamknąć. Dolny jak się otworzy, to faktycznie czuć na ustach mniej więcej, czuć podmuch chłodnego wiatru, natomiast górnych jeszcze nie ogarnąłem. Blenda jest moim zdaniem troszkę tu za blisko, jak się jedzie ciężko tu z przodu złapać. Fajnie jakby była gdzieś tutaj trochę dalej za uchem. Natomiast no tu z przodu i tak jest nieźle, także spróbujemy się przyzwyczaić. Jedziemy dalej i testujemy.
Takie podsumowanie zrobiłem w nowym i70 jakieś 150-200 km. Pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, powiem Wam szczerze, ten duży wizjer, mimo tego, że ma się to wrażenie, że nie chroni głowy, jest rewelacyjny, bo widać dokładnie wszystko. Kask przez to podcięcie, że idzie w dół, po pierwsze mamy go tutaj, raz, że on nam trzyma mocniej szczękę, dwa, szczęka jest troszkę bardziej oddalona i to jest fajniejsze. Po trzecie, wydaje mi się, że kask jest bardziej stabilny i jest cichszy niż IS-17. Tak mi się wydaje, takie mam pierwsze wrażenie, że przy tych samych prędkościach tą samą drogą, wydaje mi się, że jest trochę ciszej. Blenda z tej strony, tak jak Wam mówiłem przed chwilą, troszkę jest niefartownie guzik ustawiony, ale to się da przeżyć. Problemem jest natomiast są wloty wewnętrzne, wloty górne, w których za cholerę lewy jeszcze o ile idzie trafić palcami jest ok, natomiast prawego z tej strony jadąc, prawego wlotu nie idzie ani trafić palcami, a już na pewno go otworzyć. Także to jest troszkę problematyczne, podejrzewam, że muszę się przyzwyczaić. Kask jak najbardziej moim zdaniem na ogromny plus, także no to jest moje pierwsze wrażenie, tak? Przejeździłem w tym IS-ie 17 naprawdę masę kilometrów, więc coś tam o tym kasku wiem. W tym przejechałem się dopiero chwilę. Szyba zbiera pięknie, guzik działa bez problemu oczywiście, natomiast wydaje mi się, że za kwotę 1000 zł kask jest godny polecenia. Po pierwsze HJC no jest idealnie na moją głowę, trzymanie z każdej strony i to jest bardzo fajne, chociaż tak jak mówiłem wcześniej, ten kask trzyma inaczej niż IS, bo trzyma bardziej od spodu. Tutaj czujemy, że mamy więcej miejsca. Oczywiście policzki czuję, że mam zagryzione nadal, ale myślę, że ta SK to jest rozmiar większy kask. Myślę, że ona się tutaj nam dopasuje do głowy i będzie jak najbardziej, będzie bardzo fajnie.
Podsumowując, moim zdaniem za kwotę 1000 zł kask z poliwęglanu, fajnie zrobiony, naprawdę fajnie zrobiony, fajny kształt, fajna linia, pinlock w zestawie, moim zdaniem bardzo warto. Jeżeli się zastanawiacie, ja mogę osobiście polecić, pierwsze wrażenia mega pozytywne, zobaczymy jak będzie dalej, ale myślę, że kask się jak najbardziej sprawdzi. Tak jak mówię, jeżeli chcecie zakupić, polecam dobre sklepy motocyklowe.pl, wybór, wszystkie malowania, wszystkie rozmiary, do każdego praktycznie sklepu w Polsce. Kask Wam dostarczą bez żadnego kłopotu. Ok, na zakończenie, jako że w mojej rodzinie pojawił się kolejny kask do kompletu, to jest chyba już mój piąty lub szósty. No postanowiłem się czegoś pozbyć, więc jeżeli ktoś by potrzebował, chciał fajny, sprawdzony kask, używany oczywiście, to mogę oddać swoje HJC IS-17, bo naprawdę szkoda, żeby leżał mi na półce. Jeżeli komuś będzie potrzebny, napiszcie do mnie na Facebooku, na stronie, na Faza Rhazza. Na pewno się dogadamy. To jest jedna opcja, to jest XS-ka oczywiście, kask fajny, niezniszczony. Do wymiany jest pinlock, bo pinlock jest podrapany, natomiast myślę, że co do kwoty to będą jakaś tam śmieszna, symboliczna kwota, żebym go mógł komuś dostarczyć, bo fajnie, żeby z kimś jeszcze pojeździł. Jeżeli potrzebujecie dobrego, sprawdzonego kasku, bezpiecznego, jak najbardziej, a jeżeli ktoś chce, to mogę zaproponować też na podmianę, mogę zaproponować Scorpiona Exo 510 z systemem pompowanych policzków. Bez pinlocka co prawda, natomiast kask jest użyty, to jest rozmiar XS i jest użyty dosłownie 5 razy, może maksimum. On jest nowy, ten kask jest nowy, jak włożycie głowę do kasku, on pachnie nowością. To jest XS i to jest XS, po prostu, który ten będzie oczywiście stosunkowo droższy. Kask też bardzo bezpieczny, amerykański Skorpion warty tutaj polecenia. Jeżeli ktoś by potrzebował fajny kask w rozmiarze XS, dajcie znać, ten będzie troszkę droższy. Ten oddam za symboliczną kwotę, natomiast no po prostu drugi sobie zostawię, żeby mieć do jazdy z pasażerem, bo oba to są XS-ki, a nawet chciałbym się chyba bardziej pozbyć Skorpiona, żebym miał dwa takie same HJC. Dzięki za uwagę, jak coś piszcie do mnie na Faza Rhazza, komentujcie, a HJC I70 mogę spokojnie polecić. Lewa w górę, hej, na razie.